Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której europoseł Janusz Korwin-Mikke skomentuje zachowania unijnych, a zwłaszcza niemieckich polityków, które można nazwać dosyć nerwowymi. I proszę pana prezesa o zabranie głosu.
Istotnie sytuacja jest bardzo nerwowa. Pan Wolfgang Schäuble, minister finansów RFN-u, zażądał specjalnego podatku od benzyny na imigrantów. CDU się od tego zaraz odżegnało, bo wzbudziło to oburzenie w całej Europie. No to nie może być tak, że pani Merkel zaprosiła uchodźców, a teraz my mamy na to płacić. Pan Werner Faymann, kanclerz Austrii, oświadczył, że wycofuje Austrię z układu z Schengen, a jeżeli nie będzie załatwiony problem granic zewnętrznych Unii, to całe istnienie Unii Europejskiej stoi pod znakiem zapytania. Pan Donald Tusk, który przecież nie jest żadnym polskim w tej chwili politykiem, tylko jest politykiem unijnym, powiedzmy sobie jasno, prawda? W tej chwili ogłosił, że będzie nie wyklucza specjalnej sesji na temat Polski, w ogóle specjalnej konferencji, jakieś egzorcyzmy, jakieś zwołuje sabat na Łysej Górze albo gdzieś tam, prawda, w sprawie Polski. No, sytuacja jest zupełnie paranoiczna. To jest normalny układ, że zdychający krokodyl wierzga, prawda? Unia Europejska umiera i obserwujemy ostatnie miesiące czy lata istnienia Unii Europejskiej. No i tutaj widzimy takie właśnie bardzo nerwowe ruchy. Proszę pamiętać, że jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Pieniądze się kończą. Unia Europejska jest też zadłużona. Wszystkie państwa będące pod okupacją Unii Europejskiej są pozadłużane. Są pozadłużane, są w sytuacji praktycznie beznadziejnej, jeśli pominąć Wielką Brytanię, gdzie tam fundusz emerytalny się jakoś tam jeszcze trochę trzyma. Także generalnie rzecz biorąc, stąd się biorą te takie nerwowe ruchy i my tutaj komentujemy niejako na bieżąco. Żyjemy w ciekawych czasach upadku pewnej no, absurdalnej, jak twierdziłem od początku, inicjatywy, jaką było powstanie Unii Europejskiej. To tyle mam do powiedzenia. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i proszę o pytania.
Jeśli mogę, Rafał Poniatowski, TVN24. Chciałem zapytać o dwie sprawy. Po pierwsze, czego spodziewa się pan po jutrzejszej debacie w sprawie Polski? A po drugie, jak pan ocenia swego rodzaju ofensywę publicystyczną, chyba tak to należy określić, pana prezydenta? W zachodniej prasie pojawiają się pisane przez niego artykuły.
Nie czytałem artykułów pana Dudy, a jak przyjadę do Strasburga dzisiaj będę, to przeczytam. Przeczytam. A pierwsza sprawa?
Kwestia tej debaty a propos Polski.
No tak, Państwo musicie zrozumieć jedną rzecz. Parlament Europejski to jest parlament. On zajmuje się mówieniem. Pochodzi od parlare, mówić. On mówi na każdy temat. Brałem udział żartobliwie już w debacie na temat rezerwatu zwierząt w Demokratycznej Republice Kongo, prawda? Zabiera głos w sprawie sytuacji homoseksualistów w Kirgistanie. No to może zająć się również sytuacją Polski. Proszę się tym w ogóle nie przejmować. Parlament sobie po prostu chce pogadać. Parlament chce pokazać, że nie bierze pieniędzy za darmo i o to tylko chodzi.
Dzień dobry, Mariusz Szymczuk, Wirtualna Polska. Wspomniał pan o panu przewodniczącym Tusku, który dopuszcza możliwość zwołania szczytu Rady Europejskiej w sprawie Polski. Nie powiedział, że zwołuje, ale że dopuszcza, że sprawa jest, że problem jest wystarczająco interesujący, by o nim dyskutować. Chciałbym, żeby pan coś więcej na ten temat powiedział, żeby pan ocenił to dopuszczenie tej możliwości.
To jest kwestia oczywiście polityczna. Chodzi o uderzenie w obecne władze w Polsce, do których zresztą ja mam też liczne pretensje, ale to nie jest powód, żeby zajmowała się tym Unia Europejska. Jak się zajmie Unia Europejska, to będzie jeszcze gorzej, prawda? Więc powinniśmy się modlić, żeby Unia w to nie wkroczyła. Mamy tylko <clears throat> pewne szczęście, mianowicie, że nie ma armii europejskiej. Póki Unia Europejska nie ma żadnych żołnierzy, a Polska ma żołnierzy, no to mogę sobie gadać, prawda? Także bardzo ważne, żeby nie powstała żadna armia europejska.
A czy Polakowi w Unii Europejskiej przystoją takie słowa, że dopuszcza możliwość dyskusji o Polsce?
Dyskutować można oczywiście o wszystkim, natomiast proszę pamiętać jeszcze raz, pan Tusk przestał być polskim politykiem, przestańmy go traktować jak polskiego polityka. Jest to w tej chwili funkcjonariusz, wysokopłatny funkcjonariusz Unii Europejskiej i robi to, co mu tam każą, bo za co dostaje pieniądze. Tak to potraktujmy.
Dzień dobry, Jacek Podgórski w Sensie TV. Panie prezesie, dwa pytania. Pierwsze, chciałbym wrócić do tego podatku, który chciał wprowadzić pan Wolfgang Schäuble. Po co Niemcom, którzy mają 12 miliardów nadwyżki budżetowej z ostatniego roku, taki podatek? To pierwsza sprawa, przecież mają pieniądze. A druga, czego spodziewa się pan po dzisiejszym spotkaniu Donalda Tuska z panem prezydentem Dudą?
Z tego drugiego nic się nie spodziewam, natomiast Niemcy mają nadwyżkę, natomiast Niemcy mają dług, nie wiem, czy pan wie, na głowę mieszkańca większy niż Grecja. <laughs> Także nie ma paniki na rynkach, no bo wiadomo, że Niemcy, kraj bogaty, po drugie są ludzie uczciwi, zacisną zęby i spłacą, natomiast Grecy wiadomo, że... Więc bankierzy panikują z powodu Grecji, a nie z powodu Niemiec, ale Niemcy są w sytuacji fatalnej. Chwilowo mają nadwyżkę, co jest kwestią kursu euro, prawda, i pozycji silnej, silnej Niemiec, ale powtarzam, Niemcy to jest pozycja względem Unii Europejskiej, która sama tonie w całości, prawda, jako cały układ. Także siła Niemiec jest tylko względna.
Bardzo dziękuję. Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy i zapraszamy na kolejne konferencje.
Dziękujemy.